Spotykam dobrych ludzi, te z tych, co nie chcę. Proszę Boże, trzymaj mnie za ręce. W podzięce się odwdzięczę, za to ręczę i codziennie klęczę. Czasem życie męczę, czasem się obracam w mięsie. W lesie dużo kleszczy, w mieście dużo ludzi wrzeszczy. Kamienica, w niej dziewczyna napalona. Czeka tylko na swojego kowboja. Raz, dwa, trzy, każdy na siebie liczy, albo te liczy w portfelu. Menelu na fotelu, gdzieś na parkingu Wikingu. Mały synku, posłuchaj tego i tamtego od początku do końca. Po środku jest najlepiej i najcieplej, najesz się dosyta, że ci styka. To ta liryka, posłuchaj Patryka, Prp C D C cyka. Zdjęcia gdzieś gdzie jest, jak jest fajnie. Jak nie chcesz, to nie padnę, ale wpadnę na chwilę. O jak mile, na chwilę się poczułem jak w niebie, kiedy zobaczyłem pierwszy raz ciebie. Ty taka piękna i doskonała, twój uśmiech mnie rozpierdala od środka. Jakaś ślicznotka, na drugi dzień poczułem się, jakbym wygrał totka, jakbym dostał z młotka, młotka, młotka. Poczułem się, jakbym to miał znów w moich żyłach. Znowu pływam. Poczułem się, jakbym to miał znów w moich żyłach. Znowu pływam. Widzę Aladyna, chcę, co chcę, wymarzona dziewczyna. Peleryna, niewidka, znowu zbitka w rurę, nie tytka, napuchnięta łydka, rozjebana łódka. Z Łodzi, dużo w głowie pomysłów, rodzi ją, o się tu rozchodzi. Ziomek zaczął chodzić, na nowo się urodził. A to ci fajne zaskoczenie, jak brat wychodzi z gówna i idzie w dobra stronę. Ziomek, jak cię znam, to nawet lepiej, każdy temat lepiej klepie. Wychodzę z chaty, widzę karatekę, ćwiczy jakiegoś atletę, bo pozbyć duszy się chce i rozjebać szmaty, co kradną mu jego graty sprzed chaty. Poczułem się, jakbym to miał znów w moich żyłach. Znowu pływam. Poczułem się, jakbym to miał znów w moich żyłach. Znowu pływam. I się rozpływam, a nie, że coś ukrywam. To pisanie się porywam, dupeczki se zarywam. Kozaka nie zgrywam, jak nie trzeba, to się nie udzielam. Ale śpiewam co niedziela, dobre słowo do przyjaciela. Gadałem z bratem, z Aleks, którym z jednej mamy. My się bracia mamy, my się na tym czasem znamy. A czasem nie patrzę, a tamten kiep zaraz łęp i masz wiep. Mówiłem, załatwiłem, poprawiłem i w cipę się spuściłem. A nie mówiłem, rób jak ci serce podpowiada, a nie łęp. Chory, poroniony, porobiony, podrobiony. Małe atomy, dobre sa śmietankowe lody. Dla ochłody konie mają swoje podkowy. Szkoda, że nie mają ludzkiej mowy. Tak jak psy, chociaż my mamy kły. Jak jebane lwy, nie gryzą nas py. Mamy słodkie łzy, trochę cytryny spod peleryny młodej dziewczyny. Mam na myśli naturalne i normal kobiety, nie szmaty czy kotlety. Ja chcę koksu, nie fety, nie lubię zapachu mety. Orety czy tam raty, znowu spłacasz te jebane raty. Wariaty, jeszcze będą czasy zapłaty.
Zapłaty. Poczułem się, jakbym to miał znów w moich żyłach. Znowu pływam. Poczułem się, jakbym to miał znów w moich żyłach. Znowu pływam. Znowu pływam. Znowu pływam.